Siemanko, witam wszystkich w tym ostatnim wypadzie tego sezonu. Tak, mimo że sezon dopiero się rozpoczął na dobre, nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Ale szczegóły w dalszej części. Tak więc dziś runda po okolicy, z przystankiem w ośrodku zagłady w Chełmno nad Nerem, przelotem do sanktuarium Matki Boskiej Zwycięskiej w Brdowie oraz odwiedziny zamku w Przedczu. Wróciłem z pracy, posilony obiadem, rozsiadłem się wygodnie i robię plan na weekend. A ten miał być ciekawy. Mamy zlot w Kole oraz w kolejnym dniu w Sąpolnie. Myślę, można coś zaplanować, jakiś dalszy przelot z przystankiem na tych wydarzeniach, ale przy okazji zerkam na pogodę. Mamy czwartek, słoneczny dzień po ostatnich deszczach, piątek ma być nie za ciekawy, na weekend pogoda super. Okej, pomyślałem, że dziś będzie właśnie fajna okazja, by nagrać najbliższą okolicę. Tak na spokojnie, tak na luzie. Lecz nie sądziłem, że ten spokój będzie wystawiony na taką próbę, która miała miejsce kończąc dzisiejszą przejażdżkę. Lecę okolicznymi wioskami w stronę Lasu Żuchowskiego. Droga w kratkę. Raz slalom między dziurami i łatami, by po chwili cieszyć się po prostu jazdą spokojnymi bocznymi drogami. Pogoda idealna na motocykl. Delikatny wiaterek, temperatura nie doskwiera, idealny dzień na krótką przejażdżkę i reset po pracy. Po chwili docieram na miejsce. Obóz zagłady w Chełmnie nad Nerem. Główne miejsce masowej zagłady ludności żydowskiej z kraju Warty oraz więźniów łódzkiego getta. Miejsce, które prowadzi do refleksji, tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie informacje o konfliktach i wojnach zalewają codzienne wiadomości. Las Żuchowski skrywa wiele historii i dramatów. W okolicznym Chełmnie przejęto budynki mogące służyć celom obozowym, między innymi kościół, gdzie często przywożono nieświadomych ludzi pod różnymi pretekstami oraz siłą. Następnie transportami ciężarówek, w których gazowano ich spalinami samochodowymi, by pogrzebać ich ciała masowo w lesie. W dołach, które rozkopano latem w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, aby następnie spalić zwłoki, utworzono wówczas krematoria do spalania ofiar z kolejnych transportów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku na terenie obozu powstał pomnik ofiar faszyzmu oraz niewielkie muzeum, które otwarto siedemnastego czerwca dziewięćdziesiątego roku. W muzeum udostępnione są nieliczne przedmioty świadczące o dziejach tego terenu.
Takie miejsca często dają nam do zrozumienia, jak ludzkie życie potrafi być kruche. Jeżdżąc motocyklem mam świadomość tego, że jakakolwiek zła przygoda na nim może nieść za sobą najgorsze konsekwencje. Jadąc z punktu do punktu, zawsze daję znać najbliższym, że bezpiecznie dojechałem do celu. Aktualnie udaję się na mały przystanek w Babiaku, a następnie do Brdowa. Mając zapas czasu, który dzisiaj mnie nie ogranicza, wybieram zawsze boczne drogi, ciesząc się widokami okolicznej przyrody oraz samą jazdą motocyklem. Ten, kto nie przemierzał nim dróg, nigdy nie dowie się, jakie poczucie wolności i frajdy on daje. Dla mnie to zawsze czas wszelakich przemyśleń, zresetowania głowy i radości z najmniejszych rzeczy. No i jestem na miejscu. Brdów. Niewielka wieś znajdująca się w Wielkopolsce, choć położona na tak zwanym Pojezierzu Kujawskim, w okolicy pięknego jeziora. Moim celem jest dziś ograć znajdujące się tutaj sanktuarium. Miejsce to jest częstym celem moich krótkich przejażdżek po okolicy. Droga, jaka prowadzi tu bezpośrednio z Kłodawy, w większości prowadzi przez las, zawierając fajne łuki. Jednocześnie ruch na niej jest znikomy. Nad samym kościołem nie będę się rozgadywał, dodam jedynie fakt, iż niedaleko jest fajna plaża oraz molo, gdzie w trakcie podróży można rozprostować nogi. Pora udać się do kolejnego miejsca, a jest nim Przedecz, również położony nad małym jeziorem, liczący raptem tysiąc pięćset mieszkańców. Położony około piętnastu kilometrów od Brdowa, tak więc droga mija szybko i przyjemnie, przynajmniej jak do tej pory. Średniowieczny zamek, wybudowany prawdopodobnie przed rokiem tysiąc trzysta sześćdziesiątym, położony przy jeziorze, otoczony fosą i ładnym parkiem. Niestety, tutaj aktualnie nie mam materiału z drona, a dlaczego, tego dowiecie się już niebawem. Zrobiłem mały spacer dookoła i daję znać żonie, że wracam do domu. Niestety, kolejna wiadomość nie brzmiała jak zwykle, czyli jestem w garażu. Z moich ust padło zdanie, jakiego nikt z naszych najbliższych nie chciałby usłyszeć. Miałem wypadek, szybko uspokajając, że jestem cały.
Niestety, mój sezon prawdopodobnie się zakończył. Będąc kilkaset metrów od garażu, moją drogę przeciął rowerzysta, który wykonując naprzeciwka manewr skrętu w lewo, około czterech metrów przed moim motocyklem, nie dał mi szans na reakcję. Na szczęście nikomu nic poważnego się nie stało. Pełen strój motocyklowy i prędkość, jaką można poruszać się w mieście, skutkowała jedynie na stłuczeniach. Mając cały materiał na ten odcinek, kamery nie były mi potrzebne. Sam rowerzysta, jak i świadkowie potwierdzili przebieg zdarzenia. Tak więc uważajcie na siebie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na drogach, a kiedy? Tego nie wiem. Cześć!